Wiesz, jak obliczyć sumę ciągu arytmetycznego, nawet jeśli nie znasz wszystkich jego wyrazów? Jest na to jeden mega fajny sposób, którego nauczysz się w tym odcinku, więc oglądaj do końca, a my przechodzimy już do części teoretycznej. Dobra, ale spokojnie, zacznijmy może od tego, czym jest suma ciągu arytmetycznego. To tak, suma ciągu arytmetycznego jest to po prostu suma wyrazów tego ciągu, czyli na przykład S3 oznacza, że jest to suma wyrazu pierwszego, drugiego oraz trzeciego, a S5 oznacza, że jest to suma pierwszego wyrazu, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. I pokażę Ci w tym odcinku sposób, dzięki któremu nie będziesz musiał znać wyrazu drugiego, trzeciego oraz czwartego. Wystarczy Ci znajomość wyrazu pierwszego oraz ostatniego, czyli w tym naszym wypadku piątego, oraz znajomość liczby wyrazów. I za pomocą tylko i wyłącznie tych trzech zmiennych będziesz mógł również odczytać sumę całych pięciu wyrazów, albo sumę nieskończonej ilości wyrazów. Na przykład, nie wiem, jeśli mamy sumę 100 wyrazów, to też wystarczy tylko pierwszy wyraz i ostatni wyraz, czyli setny, oraz wiedza, ile tych wyrazów wszystkich w tym ciągu jest. Więc już zdradzam Ci ten sposób. Jest oczywiście wzór, który mówi o tym, że jeśli mamy do czynienia z ciągiem arytmetycznym, to wzór na sumę wyrazów jest to wyraz pierwszy, dodać wyraz ostatni, wszystko to pomnożymy razy n oraz podzielimy przez 2 i wtedy otrzymujemy wzór na sumę kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego. I za pomocą tego wzoru będziemy wykonywali zadania, także z części teoretycznej jest to już na tyle i słyszymy się w zadankach. Dobra, więc przed nami jest już zadanko pierwsze. Suma 8 początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego jest równa 17, a suma 13 początkowych wyrazów tego samego ciągu arytmetycznego jest równa 32. I musimy wykonać dwa podpunkty. Musimy policzyć w podpunkcie A A9 plus A10 plus A11 plus A12 plus A13. W jaki sposób możemy to zrobić? No to przejdźmy sobie do tego podpunktu A, wcale jakieś super trudne to nie będzie. Na razie sobie przepiszmy to, o co w ogóle nas proszą. Dodać A11, dodać A12, dodać A13. No i zauważmy sobie, że gdyby jeszcze po lewej stronie od A9 była tam suma od A1 do A8, to wtedy byśmy mieli tak naprawdę tutaj całą sumę A13. No ale tego nie ma, no niestety. No ale właśnie, patrzcie, gdyby tam była suma 8, a co my mamy podane w poleceniu? Mamy właśnie podaną tą sumę 8 oraz sumę 13, więc możemy sobie założyć, że ta suma 8 tam tak naprawdę jest, tylko ją trzeba odjąć od sumy 13. Więc możemy powiedzieć, że jest to suma 13, odjąć suma właśnie 8 i to będzie równe tak naprawdę nasze 32 odjąć 17, a to jest z kolei równe 15. Więc to jest już odpowiedź do podpunktu A. No i chodźmy teraz do podpunktu B. A w podpunkcie B robi się minimalnie ciekawiej, ponieważ musimy wyznaczyć 11. wyraz tego ciągu. Więc w jaki sposób możemy wyznaczyć akurat kurczę 11 wyraz? No to tak, skoro chcemy wyznaczyć 11 wyraz, to sobie rozpiszmy każdy wyraz przy pomocy tego 11 wyrazu, czyli A9, to wiemy, że to będzie oczywiście wyraz 11, gdy odejmiemy sobie od niego 2r, bo przypominam, że ciąg arytmetyczny to taki ciąg, w którym każdy kolejny wyraz jest tworzony przez dodanie jednej i tej samej liczby, czyli naszego r, czyli różnicy ciągu arytmetycznego. Więc dalej mamy A10. Nasze A10 to w takim razie będzie A11 odjąć R. Później A11 to jest wiadomo A11. Zapiszmy sobie w takim razie A12. A12 no to będzie oczywiście A11 Dodać R oraz A13, no i wiemy, że A13 jest to tak naprawdę A11 dodać 2R. I być może w tym momencie jeszcze nic tutaj nie widzicie. Ale patrzcie, skoro mamy już sumę tak naprawdę od A9 do A13, to spróbujmy sobie wykorzystać wynik tej sumy, czyli mamy właśnie 15 i policzmy sobie to jeszcze raz. Więc mamy tak naprawdę A9, które będzie równe tak naprawdę A11 minus 2R. Ok, dam Wam strzałkę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Jest to A11 minus 2R, dodać A10, czyli dodać A11 minus R, dodać A11, czyli po prostu dodać A11, dodać A12, czyli A11 plus R oraz dodać A13, czyli A11 plus 2R. I wiemy, że to się musi równać 15, bo tyle właśnie była równa tego suma. No i co się teraz dzieje? Podkreślmy sobie wyrazy podobne. Mamy A11, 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 A11 oraz A11, więc wiemy, że jest 5A11, no nie? No i patrzcie, minus 2R skraca się z plus 2R, później minus R skraca się z plus R, a tutaj była sama A11, tutaj żadnych R-ów nie było. Więc zostaje nam to, że 5A11 jest równe po prostu 15 i gdy podzielimy sobie to przez piątkę, to otrzymamy, że A11 jest po prostu równe trójce, więc tyle jest równy wyraz 11 tego ciągu.
Jesteś teraz przed sprawdzianem z całych ciągów i nie chcesz więcej tracić czasu na naukę matematyki? Zapisz na mój kurs, a gwarantuję Ci, że osiągniesz swój wymarzony wynik szybciej i skuteczniej przy pomocy zadań, które specjalnie przybrałem pod kątem Twojego sprawdzianu oraz wytłumaczyłem je tak, abyś na pewno je zrozumiał. Zyskasz pewność, że idziesz w dobrym kierunku prosto do celu oraz pozbędziesz się stresu i frustracji, które wynikają z tego, że czegoś nie rozumiesz. A to tak naprawdę tylko ułamek tego, co rzeczywiście zyskasz. Więcej informacji znajdziesz tam na dole w opisie. Polecam!
Zadanie drugie przed nami, nieskończony ciąg arytmetyczny AN opisuje wzór AN, który jest równy 24 minus 4n, n jest oczywiście większy lub równy 1. W podpunkcie A musimy napisać wzór na sumę początkowych wyrazów ciągu. Wiemy oczywiście, że to jest wzór ogólny na sumę początkowych wyrazów, ale uwzględnijmy sobie dane z naszego zadania, czyli sobie po prostu podstawmy wszystko, co mamy. Wiemy, że Sn to jest tak naprawdę, no właśnie, A1 plus AN. AN jest równe 24 minus 4n, a w jaki sposób możemy zapisać A1? A1 możemy sobie po prostu policzyć, ponieważ mamy tutaj dany ogólny wyraz ciągu arytmetycznego, więc nasze A1 będzie wtedy, kiedy podstawimy sobie za n jedynkę, więc mamy 24 minus 4 razy 1, czyli minus 4, więc jest to równe 20. No i wstawiamy sobie teraz wszystko do wzoru na sumę, więc mamy tak naprawdę 20 dodać AN, czyli dodać 24 minus 4n, wszystko jest oczywiście razy n, podzielić przez 2. No i wyznaczając sobie ten wzór dalej, otrzymalibyśmy tutaj W nawiasie 44 odjąć 4n. Ale patrzcie, skoro mamy dwójkę w mianowniku, to może sobie wyjmijmy od razu coś przed nawias. Wyjmijmy sobie dwójkę i wtedy zostanie nam 22 odjąć 2n razy n podzielić przez 2. I co tak naprawdę otrzymamy wtedy? Wtedy dwójki by oczywiście nam się ze sobą skróciły i po wymnożeniu oczywiście jeszcze naszego n z nawiasem otrzymalibyśmy wtedy 22n odjąć 2n kwadrat. I to jest gotowy nasz wzór na sumę wyrazów ciągu arytmetycznego. Czyli przejdźmy sobie teraz do podpunktu B i musimy tam obliczyć, ile początkowych wyrazów tego ciągu należy zsumować, aby wartość tej sumy wynosiła 0. Więc jak możemy to zrobić? Skoro mamy wzór oczywiście na sumę i jest on podany, a nasze Sn, czyli nasza suma ma być równa 0, to wystarczy, że za ten wzór sobie podstawimy to, co otrzymaliśmy, czyli po prostu minus 2n kwadrat plus 22n będzie musiało być równe 0. Ja bym zaproponował, żebyśmy sobie teraz wyjęli minus 2n przed nawias, dlatego że wtedy w nawiasie otrzymamy n minus 11 i to ma być równe 0. No i z równań kwadratowych oczywiście wiecie, że wychodzi nam tutaj albo 0, albo tutaj nam wychodzi 11. No i oczywiście 0 nie należy do naszej dziedziny, ponieważ w poleceniu było napisane, że n musi być większe lub równe od 1, czyli naszą odpowiedzią jest 11. Czyli odpowiadając na to pytanie, należy zsumować 11 wyrazów tego ciągu arytmetycznego, aby suma tych wyrazów była równa 0.
A po znacznie więcej matematyki, liczne bonusy i najświeższe informacje wbijaj do mnie na Instagramka. A jeśli jesteś ambitny i nie chcesz już dłużej mieć problemów z matematyką, to zapisz się do mnie na korepetycje, wysyłając wiadomość prywatną właśnie na IG.
Dobra, no i przed nami jest już zadanko trzecie. Ciąg AN jest skończonym ciągiem arytmetycznym, którego suma wszystkich wyrazów jest równa 204. Różnica ciągu jest równa 6, a ostatni wyraz ciągu wynosi 49. I musimy wyznaczyć, ile wyrazów ma ten ciąg, czyli innymi słowy po prostu musimy wyliczyć n. Wiemy, że suma jest równa 204, a żeby wyznaczyć sumę, to musieliśmy wcześniej skorzystać ze wzoru, że jest to A1 plus AN razy n podzielić przez 2. No i tak, żeby skorzystać z tego wzoru i wyznaczyć chociażby tego n, no to brakuje nam A1. A1 niestety jest nieznane, bo AN mamy, sumę oczywiście mamy, n chcemy wyznaczyć, no A1 nam brakuje, więc w jaki sposób to A1 możemy wyznaczyć? Chociażby ze wzoru na wyraz ogólny ciągu arytmetycznego, czyli ze wzoru, że AN to jest tak naprawdę A1 dodać n minus 1 razy r. No i patrzcie, tutaj już wykorzystamy tak samo naszego r, który był podany w poleceniu, więc właśnie skorzystajmy sobie z tego wzorku. Czyli nasze AN jest równe 49, to jest równe A1 dodać, no właśnie, n minus 1, nie mamy pojęcia, ile to jest, czyli sobie przepisujemy n minus 1 razy 6. Więc co możemy dalej zrobić? No oczywiście wymnożyć sobie rzeczy w nawiasie, czyli mamy A1 plus 6n odjąć 6. Czyli w takim razie 55 jest równe oczywiście A1 dodać 6n, czyli chcąc wyznaczyć nasze A1, musimy przenieść 6n na lewą stronę, więc nasze A1 byłoby równe wtedy 55 minus 6n. No i teraz musimy wstawić sobie to do naszego wzoru, ponieważ patrzcie, gdy wstawimy sobie za a1 55 minus 6n, to pozbędziemy się niewiadomej a1, a otrzymamy właśnie zależność związaną z n. A ten n i tak nam będzie pomocny, ponieważ właśnie jego musimy wyznaczyć. Czyli nasza suma była równa 204, to jest tak naprawdę a1, czyli to właśnie 55 minus 6n. Dalej jest dodać an, czyli dodać 49, wszystko jest pomnożone razy n i wszystko jest podzielone przez 2. Więc pomnóżmy sobie oczywiście wszystko razy 2, żeby się tej dwójki z mianownika pozbyć. No i teraz otrzymamy oczywiście 408, które jest równe 55 plus 49 to jest 104 dokładnie, czyli mamy 104 minus 6n razy n. Zjedźmy sobie z tym troszeczkę niżej, czyli będziemy mieli 408, które jest równe 104n odjąć 6n kwadrat. Wszystko ja bym sobie teraz przeniósł na jedną stronę, ale widzę, że jeszcze możemy sobie podzielić to wszystko przez 2, żeby te liczby były chociaż troszeczkę mniejsze. No i dzieląc to przez 2 i przenosząc wszystko na jedną stronę, otrzymalibyśmy 3n kwadrat, odjąć 52n, dodać 204, które jest równe 0. No i teraz musimy sobie rozwiązać takie proste równanie kwadratowe. Więc oczywiście musimy sobie policzyć deltę. Zróbmy sobie to na boku, czyli nasza delta to jest 52 do kwadratu, w sumie to minus 52 do kwadratu i jest to równe 2704, już to obliczenie mam tutaj na boku, minus 2448. To wszystko nam daje 256, a pierwiastek z takiej delty jest równy 16. Nasze pierwsze miejsce zerowe, które by nam wyszło, to jest miejsce zerowe n1, które jest równe minus b, czyli 52, odjąć 16, podzielić przez 6, czyli to jest z kolei 36 szóstych, a 36 szóstych jest to po prostu 6. No i mamy jeszcze miejsce zerowe drugie, czyli miejsce zerowe drugie jest to 52, dodać 16 na 6, więc jest to tak naprawdę 68 szóstych, a wiemy, że 68 szóstych nie możemy przedstawić w postaci liczby całkowitej. Więc skoro nie możemy przedstawić tego w postaci liczby całkowitej, a nasze n są to liczby naturalne, to znaczy, że tak naprawdę to nie należy do dziedziny, bo nasze n musi być całością, więc oczywiście do rozwiązania bierzemy sobie nasze n, które jest równe 6. No i przed Wami jest teraz zadanko czwarte, zróbcie sobie je i napiszcie wynik w komentarzu, a jeśli chcecie sprawdzić, czy wyszło Wam wszystko dobrze, to wejdźcie sobie na nasz Discord, wejdźcie sobie tam na kanał Zadanka i wpiszcie w wyszukiwarce tytuł tego odcinka, a wtedy wyskoczy Wam moje rozwiązanie do tego zadania.